Siedzi! Ale pięknie huknął. Widzieliście to? Pięknie huknął. Siedzi. A i zeszedł. Zeszedł po zębach. No zeszedł, nie zeszedł, po zębach. Jedź na ryby, gadali. Będzie pogoda. Jest pogoda na ryby, naprawdę, piękna. Gradobicie, masakra. No dzień dobry, dzień dobry. No w końcu się doczekaliście filmu z nad Odry. Trzeba było czekać naprawdę grube miesiące. Sezon już się nam dobrze rozkręcił. Boleń już troszkę połapałem. Sezon naprawdę jakiś w kratkę w tym roku. Jak nie gorąco, to zaraz zimno. No zobaczymy, co to się będzie działo. Na razie na wodzie widzę, że jest martwica. Szykuję wędkę. Zobaczymy, co się będzie działo. Jak tylko się coś zamelduje, zaraz włączam. GoPro mam tu podpięte do powerbanka. Bateria mi się dzisiaj nie skończy, oby tylko ryby dopisały. Hej, pozdrawiam. Tutaj zwróćcie, jaką mamy fajną metę kleniową. Patrzcie, tam mamy taki bardzo, bardzo długi przelew. No długi przelew, jak na nasze warunki na moim odcinku to jest bardzo długi przelew. No i tutaj napływ, cały, patrzcie, napływ kamienisty. Pełno kamoli, już widzę, tu małe kleniki chodzą. A co za tym idzie, głębiej troszkę tutaj o gdzieś mogą stać większe. Wiadomo, tu przy tych kamieniach łapiesz takie trzydziestaczki do 40 cm. Te większe klenie zawsze są troszkę dalej od tych kamieni. Ja zawsze te większe klenie łapię troszkę dalej, nie? Tutaj to wiadomo, przy kamieniach chlapaczki, ale te większe klenie i nawet tutaj na samym szczycie tych właśnie przelewów, na samym szczycie tam, gdzie się te przelewy kończą, tam zawsze się te kabany ustawiają. No nic, walczymy, próbujemy. Może coś tu wyjedzie. No meta jest przepiękna, naprawdę jest niska woda, poodkrywała takie właśnie wszystkie kamienie. No i atakujemy. Siedzi. Ale pięknie huknął klenior. Już z daleka widziałem go. Na tiny 3 cm. No zobaczymy, co to jest. Na razie nie mogę szarżować, bo mam bardzo, bardzo chudą żyłkę. Prism X do 14 gram, ale ładnie kopie. Może być ładna klucha. Zobaczymy, co to było. A już go z daleka widziałem. Przygotuję sobie podbierak.
Klenior ładny. Z czterdziesteczka taka. Ale klenioszek fajny. Dobra, kolego. Chodź do podbieraka. No i mamy pierwszą kluchę. Trochę mi to zajęło. Ale proszę, jaka fajna. Pierwsza klucha na woblerka Tiny. No i dobra, wypuszczamy kleniora. Ale poszedł. Wariat jeden. Tutaj taki fajny przelewik. Ale patrzcie, jaka burza idzie. Przed samą burzą wziął i to może być moje ostatnie pół godziny łowienia. No ale próbujemy dalej. Trochę mi tutaj nahałasował. Nie wiem, czy zdąży mi się tutaj uspokoić, bo idzie burza. Ale branie było piękne od razu. Ulala. Zaraz gajdy tylko popiół zostanie. Leć na ryby, gadali. Będzie pogoda. Jest pogoda na ryby, naprawdę piękna. Gradobicie, masakra. Patrzcie, co się dzieje, szok. Ale tam pięknie zebrał klenik. Zaraz zobaczymy, czy się skusi. Coś mu nie przypasowało. Co za dzitki, no.
O, taki niewielki. O, idealnie. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Jest! Spadł! Ja cię kręcę, spadł, ale była ładna ryba. Aj, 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 aj. Już tak ładnie z roli jechał. Uch, aż mi się gorąco zrobiło. Zaraz będę musiał zmienić tu kotwicę, bo to już widzę kolejna ryba. Ale szkoda, no. Spłoszył pewnie wszystko. Zmieniłem teraz kotwicę taką na VMC, z Horneta ściągnąłem, widzicie, taka jest trochę szersza. Bo tutaj miałem uzbrojone w takiego żółciaka. Jeszcze z ołowiem było, żeby dalej leciało, może no ołów wpływał na zacięcia. No zaraz zobaczymy, naprawdę dwie fajne ryby straciłem. Ale tutaj się spławił fajny klenior chyba. Mam wędkę. Zaraz mu podrzucimy. Pod słońce nie będzie widać. Jest! Jest klucha, jest klucha, jest klucha. A widziałem, jak zebrał. Widziałem, jak zebrał. Na tiny 3 cm. No, może być taki z 40, 50. Podciągnę go tutaj. Nie, co to jest? Serta.
Co to jest za ryba? Chyba certa jakaś. Patrzcie na to. <laughs> Co to jest? Normalnie chyba certata. Piękna rybka, patrzcie. Na tiny 3 cm. Wypuszczamy, ale ładna złota rybka. No coś pięknego, już takiej ryby nad Odrą nie złapałem. <laughs> No coś pięknego, naprawdę. Coś pięknego. Płyń mała. <laughs> Atakujemy. Ja myślałem, że to kleń, a tutaj jakaś, nie wiem, chyba to certa. Siedzi! Ale pięknie huknął. Widzieliście to? Pięknie huknął. Ale czy to będzie nie szczupak? Nie, boleń. Piękny boleń. <laughs> Patrzcie, jaka sztuka. Na Prism X do 28 gram. Jaka fajna praca wędki. Patrzcie, jaka fajna praca wędki. No piękna ryba, piękna ryba. Grubo 70 będzie. Grubo 70. I mamy to. I mamy to, patrzcie, jak piękna ryba, dobra 70. Piękna 70 i tutaj <laughs> szczęśliwy zestaw w tym roku, ani jednego spadu jeszcze. Prism X do 28 gram. Do tego kołowroteczek 4,5 tysiączki. Jak ktoś huknie większego, kołowrotek może trochę przyduży, ale to jest Odra, duża rzeka i trzeba naprawdę mieć ten zapas mocy. Dobra, uwalniamy rybę.
Piękna rybka hukła z samej powierzchni, no i co? Niezawodny kijek w tym roku Prism X, chyba to już będzie ponad nasty boleń i żadnej spinki jeszcze, jak nigdy. <laughs> Już wam rybę pokazuję i wypuszczam, żeby jej nie męczyć. Patrzcie, jaka fajna rybka. Fajna rapa pod 70 cm. Myślałem, że będzie miało 70, ale nie ma. Wypuszczamy, nie męczymy. Yes! <laughs> Coś pięknego, naprawdę, fajnie.